Cześć, dzisiaj porozmawiamy o tym, czym jest Secure Code Review i dlaczego jest tak ważny w procesie wytwarzania oprogramowania. W pracy programisty bardzo często spotykamy się z różnymi praktykami. Jedną z nich jest praktyka znana pod nazwą przeglądu kodu, z angielskiego Code Review. Code Review to inaczej inspekcja kodu, która polega na analizie kodu napisanego przez innego programistę po to, aby wykryć potencjalne błędy. Po zbadaniu kodu źródłowego osoba sprawdzająca kod przekazuje jego autorowi swoje uwagi, zarówno negatywne, jak i pozytywne. Podczas code review zazwyczaj staramy się znaleźć odpowiedzi na kilka podstawowych kwestii. Czy kod jest zgodny ze standardami przyjętymi przez zespół, czy wzięto pod uwagę wszystkie przypadki, szczególnie te skrajne, czy nie występują typowe błędy związane z zastosowanym językiem oprogramowania albo błędy logiczne. Czy wprowadzone zmiany zapewniają maksymalną wydajność i stabilność aplikacji oraz czy kod jest przejrzysty i zrozumiały. Podczas tworzenia oprogramowania przegląd kodu stanowi podstawę ciągłego procesu doskonalenia i przynosi wiele korzyści, takich jak poprawa jakości kodu. Code Review pozwala zadbać o stabilne działanie aplikacji i zwiększa szanse na to, że produkt zyska aprobatę użytkowników. Wcześniejsze wykrywanie błędów. Wiele błędów da się zauważyć i wyeliminować jeszcze przed testami oprogramowania, co pozwala zaoszczędzić czas i pieniądze. Zachowanie zgodności, czyli wypracowanego przez zespół standardu kodowania. Transfer wiedzy. W ten sposób programiści wymieniają się nowymi technikami i narzędziami, uczą się, jak pisać lepszy kod i szukać alternatywnych rozwiązań oraz lepiej rozumieją problemy biznesowe. Na slajdzie widzimy przykład code review na GitHubie. Widzimy, że jeden z użytkowników napisał kod, podczas gdy drugi użytkownik zrobił code review, czyli sprawdził kod i zapisał swoje spostrzeżenia dotyczące tego kodu. Równie istotne jak code review, a może nawet ważniejsze, jest dokonywanie dodatkowych przeglądów skoncentrowanych na aspektach bezpieczeństwa kodu, czyli tak zwanego Secure Code Review. Podczas gdy standardowe przeglądy koncentrują się głównie na jakości kodu, Secure Code Review skupia się na zapewnieniu bezpieczeństwa tworzonego oprogramowania, na przykład poprzez sprawdzenie operacji na bazie danych czy procesów uwierzytelniania użytkowników. Często zdarza się, że aplikacje i oprogramowanie posiadają nieznane deweloperom luki i błędy, które mogą być wykorzystywane przez hakerów nawet lata po wydaniu oprogramowania. Secure Code Review pozwala zespołom programistycznym identyfikować i usuwać takie potencjalnie ryzykowne luki, nazywane również podatnościami, jeszcze przed wydaniem aplikacji, minimalizując tym samym ryzyko ewentualnych ataków na aplikację. Dodatkowo Secure Code Review jest niezbędne w celu zapewnienia zgodności z przepisami w wielu sektorach, takich jak na przykład opieka zdrowotna czy branża bankowa.
Secure Code Review to proces sprawdzania kodu w celu zidentyfikowania i wyeliminowania podatności, które mogły zostać nieumyślnie w nim umieszczone podczas tworzenia i rozwoju oprogramowania. Secure Code Review można przeprowadzić na dwa sposoby. Sposób manualny i sposób automatyczny. Sposób manualny polega na przeglądaniu kodu linijka po linijce, natomiast sposób automatyczny polega na wykorzystaniu gotowych narzędzi przeznaczonych do testowania kodu. Manual Secure Code Review polega na dokładnym przejrzeniu kodu przez doświadczonego programistę. Proces ten może być niezwykle żmudny i czasochłonny, ale identyfikuje wady, takie jak problemy z logiką biznesową, które zautomatyzowane narzędzia mogą przeoczyć. Nie ma określonego sposobu przeprowadzenia Secure Code Review, jednak można i należy przeprowadzać je za pomocą dobrze znanych standardów, takich jak na przykład A S V S, Secure Code Guidelines od OWASP oraz wskazówki znajdujące się w OWASP Top dziesięć. Oprócz tego możemy korzystać również z innych standardów, takich jak na przykład HIPAA czy MITRE Top dwadzieścia pięć. Oprócz manualnego Secure Code Review, sprawdzenie kodu można przeprowadzić za pomocą zautomatyzowanych narzędzi. Automatyczne Secure Code Review można podzielić na dwie grupy. SAST, czyli statyczne testowanie bezpieczeństwa aplikacji, Static Application Security Testing z angielskiego, jak również DAST, czyli dynamiczne testowanie bezpieczeństwa aplikacji, Dynamic Application Security Testing. Static Application Security Testing, w skrócie SAST, to technika zabezpieczania oprogramowania wykorzystująca statyczne analizy kodu źródłowego. SAST jest procesem, który pozwala na identyfikację luk bezpieczeństwa na bardzo wczesnym etapie procesu programistycznego, nawet zanim kod zostanie skompilowany. Poprzez skanowanie i analizowanie kodu źródłowego w poszukiwaniu podatności umożliwia naprawę potencjalnych problemów bezpieczeństwa na etapie rozwoju, zapewniając wyższą jakość i bezpieczeństwo końcowego produktu informatycznego. Poniżej kilka przykładowych, popularnych, darmowych narzędzi typu SAST. Wśród oprogramowania typu SAST wyróżnić możemy na przykład SonarQube, Semgrep, Bandit, Find Security Bugs czy CodeQL. DAST to technika testowania bezpieczeństwa, która analizuje aplikację w czasie jej działania, skupiając się na identyfikacji podatności, które mogą być wykorzystywane w rzeczywistych atakach. Skupia się na środowisku uruchomieniowym aplikacji, identyfikując podatności, które mogą być wykorzystywane przez atakującego. Może identyfikować podatności, które są trudne do wykrycia w analizie statycznej, czyli SAST, takie jak problemy z konfiguracją czy błędy w czasie działania aplikacji. Mimo że DAST jest niezwykle skuteczną metodą, ma też pewne ograniczenia. Nie jest w stanie zidentyfikować luk w zabezpieczeniach na etapie projektowania czy w kodzie źródłowym. Dlatego warto rozważyć połączenie DAST z innymi technikami testowania, takimi jak testy statystyczne, czyli wcześniej omawiany SAST, jak również testy penetracyjne. Przykładowe narzędzia, których możemy użyć do analizy DAST, to na przykład OWASP ZAP, Burp Suite czy Codename S C N R. Aby zaprezentować, jak Secure Code Review wygląda w praktyce, posłużymy się prostym programem napisanym w języku Python.
Na początku wykonamy standardowe code review, a następnie przejdziemy do secure code review, które przeprowadzimy na dwa sposoby: za pomocą analizy manualnej i automatycznej. Na rysunku widzimy prosty program napisany w języku Python. Zadaniem programu jest pobranie od użytkownika nazwy pliku, nazwa pliku pobierana jest z konsoli, a następnie wyświetlenie zawartości pliku. Analizując kod, widzimy, że zawiera on obsługę popularnych błędów. Podczas uruchomienia programu widzimy, że działa on zgodnie z przyjętymi założeniami. W przypadku, gdy nie podano nazwy pliku bądź gdy plik nie istnieje, program przerywa działanie i wyświetla informacyjny komunikat. Z punktu widzenia standardowego code review kod napisany jest prawidłowo. Przejdźmy teraz do analizy kodu uwzględniającej kwestie bezpieczeństwa. Wykonamy ją na dwa sposoby. Automatyczną analizę kodu wykonamy za pomocą narzędzia Bandit. Podczas manualnej analizy prześledzimy kod, uwzględniając zalecenia dotyczące bezpieczeństwa kodu zaproponowane przez OWASP. Jak widzimy na poniższym screenie, narzędzie Bandit nie znalazło żadnych podatności w naszym kodzie. Analizując kod manualnie, czyli przeprowadzając manualną analizę kodu, możemy zauważyć, że program zawiera podatność o nazwie path traversal. Ścieżka do pliku do odczytu jest konstruowana poprzez bezpośrednie połączenie katalogu bazowego z podaną nazwą pliku. W ten sposób atakujący może wykorzystać tę lukę, dostarczając złośliwą nazwę pliku zawierającą sekwencję kropka, kropka, slash, aby przejść do katalogu spoza zamierzonego katalogu. Na przykład, jeśli użytkownik poda nazwę pliku dwukropek, dwukropek, wielokrotnie slash etc password, to wynikowa ścieżka do pliku będzie wyglądać następująco. Zostanie ona poprzedzona kropką, następnie zostanie dodana sekwencja wskazująca na przejście do katalogu powyższego, która umożliwi dostęp do pliku etc passwd. Takie działanie umożliwi atakującemu odczytanie wrażliwych plików systemowych, takich jak właśnie plik etc passwd, do których zwykły użytkownik nie powinien mieć dostępu. Na poniższym screenie widzimy przykład uruchomienia programu z wykorzystaniem podatności path traversal. W celu odczytania pliku systemowego użytkownik podczas uruchomienia programu podaje określoną ścieżkę wykorzystującą przejście do katalogu nadrzędnego, podając zamiast pliku do odczytu plik etc passwd, czyli plik teoretycznie do którego nie powinien mieć dostępu, i dzięki temu udaje mu się odczytać plik systemowy. Aby zapobiec atakom typu path traversal, konieczne jest zaimplementowanie odpowiedniej walidacji, czyli sprawdzenia danych wejściowych, jak również użycie bezpiecznych metod dostępu do plików. W przypadku języka Python bezpieczną metodą dostępu do pliku będzie wywołanie funkcji os kropka path kropka join jak również sprawdzenie docelowej ścieżki, aby upewnić się, że pozostaje ona w zamierzonym katalogu. Gdy podatność zostanie naprawiona właśnie poprzez zastosowanie sprawdzenia docelowej ścieżki i sprawdzenia danych wejściowych pobranych od użytkownika, atak się nie powiedzie, co widzimy na screenie poniżej. Wywołanie programu ze ścieżką, którą widzieliśmy na jednym z poprzednich slajdów, wykorzystującą podatność path traversal, nie spowoduje tym razem odczytania pliku systemowego. W takim wypadku, gdy podatność zostanie naprawiona, dostaniemy jedynie komunikat o wystąpieniu błędu. Prawidłowo napisane testy aplikacji również byłyby w stanie wykryć niektóre podatności, dlatego tak ważna jest ich implementacja. Należy jednak pamiętać o tym, że nie zawsze testy są wystarczające. Aby lepiej zrozumieć, na czym powinno polegać Secure Code Review i co należy brać podczas niego pod uwagę, należy zapoznać się z istniejącymi standardami dotyczącymi przeprowadzania Secure Code Review. Przedstawię teraz garść wskazówek odnośnie tego, co powinniśmy sprawdzać podczas Security Code Review. Należy jednak wziąć pod uwagę, że nie jest to pełna lista. Podczas Secure Code Review należy sprawdzić, czy dane wejściowe są odpowiednio walidowane i zabezpieczone przed atakami. Czy obsługa błędów nie ujawnia poufnych informacji i czy błędy są logowane bezpiecznie. Czy istnieją zabezpieczenia przed atakami typu brute force czy atakami na mechanizmy uwierzytelniania. Czy operacje na plikach są odpowiednio zabezpieczone, aby uniknąć ataków typu path traversal czy remote file inclusion. Należy upewnić się również, że hasła nie są trzymane w kodzie źródłowym oraz zapewnić, że wszystkie używane biblioteki i zależności są aktualne, aby uniknąć luk w zabezpieczeniach. Warto zwrócić również uwagę na wymienione poniżej zbiory dobrych zasad i reguł, które należy sprawdzać podczas Secure Code Review. Są to między innymi Secure Code Guidelines od OWASP-a, Secure Coding Practices Checklist, również przygotowana przez OWASP, jak też Application Security Verification Standard, czyli A S V S, również dostarczony przez OWASP. To wszystko. Dziękuję za uwagę.